Bez wątpienia jednym z najważniejszych czynników przy zakupie nowego samochodu jest jego bezawaryjność i finalnie niezawodność. Problem w tym, że pomimo często pojawiających się pisanych przez sztaby P R-owców twierdzeń producentów o stale poprawiającej się jakości czy prawdziwej niezawodności, nie można im w stu procentach zaufać bez zderzenia z rynkiem, klimatem i codzienną eksploatacją. W dzisiejszym odcinku CarFlix chciałbym przedstawić Wam prawdziwe miny, czyli samochody, którym ufać nie można i kupić ich zdecydowanie nie warto, czyli najbardziej awaryjne samochody ostatnich lat. B M W serii pięć, E sześćdziesiąt, E sześćdziesiąt jeden. Jeśli mówimy o samochodach z lat dwa tysiące trzy do dwa tysiące dziesięć, to jednym z niechlubnych zwycięzców zestawień samochodów najbardziej awaryjnych z tego okresu jest właśnie B M W pięć E sześćdziesiąt E sześćdziesiąt jeden. Auto od początku budziło mnóstwo kontrowersji, głównie za sprawą projektu designera Chrisa Bangle. Trzeba jednak przyznać, że samochód starzeje się bardzo ciekawie i nadal potrafi przyciągnąć uwagę. Pytanie tylko, czy to dobrze i czy kupując go nie władujemy się na minę. Mimo dużej trwałości większości jednostek wysokoprężnych, powszechną usterką w przypadku E sześćdziesiąt są defekty koła zamachowego, poduszek silnika oraz turbosprężarek w egzemplarzach z przebiegami powyżej dwustu tysięcy kilometrów. Częstym przypadkiem jest też awaria napinacza łańcucha rozrządu. Jednak silnik to nie jedyny problem. Zawieszenie nie radzi sobie na polskich drogach i uszkodzeniu ulegają często wahacze, sworznie przednich wahaczy, łączniki stabilizatora czy poduszki tylnego zawieszenia. Kolejnym słabym punktem jest elektryka. Czujnik skrętu, wyświetlacz komputera pokładowego, radio, elektroniczna blokada kierownicy. Im więcej elektroniki, tym większy problem po latach, a piątka od Bangla miała jej sporo. B M W serii pięć E sześćdziesiąt E sześćdziesiąt jeden to dość drogie w eksploatacji auto, natomiast jeśli są wśród Was ci, którzy chcieliby podjąć wyzwanie, to wśród racjonalnych wyborów znajdziecie benzynowe silniki sto dziewięćdziesiąt dwa lub dwustuosiemnastokonne, czyli warto przyjrzeć się modelom z oznaczeniem pięćset dwadzieścia trzy i. Sporo frajdy z jazdy sprawia także trzylitrowa jednostka R sześć. Warto jednak pamiętać, że kupno tego samochodu może wiązać się ze sporymi kosztami dodatkowymi. Dacia Duster. Czy komuś trzeba przedstawiać ten model? To zdecydowanie jeden z najpopularniejszych samochodów rumuńskiej marki w ostatnim czasie, cieszący się niesłabnącą popularnością. Jest z jednej strony ekonomiczny, z drugiej tani w eksploatacji. Występuje także w wersji z napędem cztery na cztery i równolegle jest jednym z najtańszych samochodów w takiej wersji na polskim rynku. Jednak w rankingu T U F Dacia Duster pojawiła się pięciokrotnie w zestawieniu awaryjnych aut w wieku dwóch do trzech lat, czterech do pięciu lat, sześciu do siedmiu, ośmiu do dziewięciu oraz dziesięciu do jedenastu lat. To pokazuje, że Duster, choć jest samochodem trzymającym cenę ekstremalnie dobrze, to nie jest pozbawiony wad.
Przede wszystkim do nich zaliczyć należy rdzewiejące podwozie, a także wycieki oleju z silnika i skrzyni biegów oraz wadliwy mechanizm otwierania klapki wlewu paliwa. W przypadku egzemplarzy z pierwszych lat produkcji wzięciem cieszy się silnik jeden sześć S C E, mający jedną poważną wadę – brak dynamiki. To prosta konstrukcja pozbawiona doładowania, dostępna także w odmianie z fabrycznym L P G. Najbardziej oszczędny okazuje się silnik jeden zero T C E, a na uwagę zasługuje także droższy jeden trzy T C E. Dodge Caliber to amerykański samochód kompaktowy produkowany w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące jedenastego, którego celem było rozsławienie marki Dodge na rynku europejskim. Finalnie zadania tego nie udało się zrealizować. Model ten nazwać można lekko podniesioną osobówką, a nawet być może prekursorem segmentu subkompaktowych crossoverów, bowiem auto wyróżniało się muskularnymi proporcjami nadwozia oraz lekko większym niż normalnie prześwitem. Jednak co internet i specjaliści sądzą o jego bezawaryjności, a może wręcz awaryjności i zawodności? Z uwagi na niewielką ilość egzemplarzy Dodge Calibrów na polskim rynku, dużo więcej niż o silnikach Volkswagena słyszy się o pracujących w nich jednostkach Mercedesa, które sprawiały problemy z klapami sterującymi przepływem powietrza w kolektorze ssącym, a także filtrem cząstek stałych. Większe problemy dotyczą także korozji układu zawieszenia. Dodatkowo użytkownicy samochodów sprzed liftingu narzekali na słabo wykończone wnętrze. Pod tym względem lepiej poszukać auta wyprodukowanego po dwa tysiące dziewiątym roku. Fiat Tipo. Gdy po dwudziestu latach absencji Fiata Tipo na rynku nowa generacja wreszcie pojawiła się, a przede wszystkim nadal należała do samochodów budżetowych, Fiat rozbił bank. Tipo okazało się samochodem ciekawym, utylitarnym i bardzo potrzebnym na polskim rynku. Choć próżno szukać w nim było stylistycznej ekstrawagancji, to był to kawał całkiem atrakcyjnego samochodu. Jeśli chodzi jednak o awaryjność, cóż, pojawiają się z nim problemy. Użytkownicy nie są zadowoleni z jakości wykończenia wnętrza, ale to nie powinno nikogo dziwić. To samochód budżetowy. Zgłaszane są jednak problemy ze słabą jakością sprzęgieł czy pękającymi kolektorami dolotowymi w silniku jeden cztery T-Jet, a także nietrwałymi kołami dwumasowymi w silnikach wysokoprężnych. Jednak awarie przede wszystkim oscylują wokół układu elektrycznego. To przede wszystkim notorycznie przepalające się żarówki we wnętrzu, problemy z pracą centralnego zamka czy elektrycznych szyb, do tego koronny argument w przypadku Fiatów – wadliwy alternator. Ford Mondeo M K trzy. Ta generacja popularnego Mondeo została zaprezentowana w dwutysięcznym roku i na karku ma już zatem dwadzieścia trzy lata. Jest znacznie starsza od niektórych zaprezentowanych dzisiaj modeli i produkowana była przez siedem lat. Choć z nazwy to nie wynika, to druga generacja tego auta, która do dziś przekonuje niskimi cenami i sporą popularnością.
Wyróżnia się przepastną gamą silnikową, ogromną kabiną i konkurencyjnym bagażnikiem. Niestety Ford Mondeo należy do samochodów dość awaryjnych i ulegających korozji. Popularne silniki wysokoprężne borykały się tu z wieloma problemami. Tu warto wymienić choćby dwa zero T D C I wyposażone we wtryskiwacze Common Rail. Typową usterką diesli T D C I jest pęknięta gumowa rura łącząca zawór recyrkulacji spalin z intercoolerem. Kolejną sprawą wartą uwagi jest niska trwałość koła dwumasowego. Jeep Grand Cherokee W J. Oprócz niewątpliwie słabej reputacji generacji W J w kwestii samego prowadzenia, nie trudno się też domyślić, dlaczego model ten pojawił się w dzisiejszym odcinku. Wśród użytkowników Granda W J pojawiają się informacje o pulsowaniu hamulców wywołanych przez tak zwany rotor warping, czyli wypaczanie tarcz hamulcowych. Problem ten dotyczy jednak modeli z lat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące jeden. Przyczyną jest wadliwa konstrukcja fabrycznych zacisków marki A T. Oprócz tego problemem jest brak dopięcia napędu na przód w systemach Quadra-Trac oraz Quadra Drive, a także piski i szarpanie przy skręcaniu z tym drugim układem. Oprócz tego użytkownicy skarżą się na głośną pracę tylnego mostu, która ma związek natomiast z zużyciem łożysk. To, co również często sprawia problemy, to oczywiście elektronika. Najczęściej spotykaną awarią jest problem z automatyczną klimatyzacją, a dokładniej z silniczkiem odpowiedzialnym za otwieranie i zamykanie klap mieszalnika powietrza. Mercedes-Benz klasy A. Druga generacja A-klasy została zaprezentowana w dwa tysiące czwartym roku i oferowana była w wersji pięcio- oraz trzydrzwiowej. Nosiła kodowe oznaczenie W sto sześćdziesiąt dziewięć, produkowano ją do dwa tysiące dwunastego roku. W ofercie dostępne było pięć jednostek napędowych, w tym wysokoprężna dwulitrówka o mocach od osiemdziesięciu dwóch do stu czterdziestu koni mechanicznych. Jeśli zastanawiacie się nad wyborem tego modelu, to większych problemów nie powinny sprawiać silniki benzynowe, choć całkowicie niezawodna powinna być A-klasa z silnikiem wolnosącym. Niestety silniki diesla są dość problematyczne. Psują się tu wtryskiwacze, dwumasowe koło czy zawór recyrkulacji spalin E G R. Przy tym niestety części nie są tu zbyt tanie. Użytkownicy tego auta również często narzekają na elektryczne wspomaganie układu kierowniczego, centralny zamek, czujnik skrętu czy elektrycznie regulowane lusterka i szyby. Psuje się także sprężarka klimatyzacji. Warto przyjrzeć się także zawieszeniu. Najsłabszymi stronami są tu przeciekające tylne amortyzatory oraz sworznie wahaczy z przodu, A klasa ma także chorobę przewlekłą w postaci korozji. Opel Insignia B. Nowa Insignia B, choć względem poprzedniej generacji stanowi przełom również pod względem awaryjności, to nie jest samochodem idealnym. Choć wielu użytkowników zgłasza zastrzeżenie dotyczące jakości wykończenia tego samochodu, nie jest to niestety jedyna wada tego modelu.
Choć samochody te na rynku są zaledwie kilka lat, już zdarzają się egzemplarze z awariami rozrządów czy układów AdBlue. Z tym, że to ostatnie dotyczy głównie egzemplarzy z silnikiem dwa zero C D T I o mocy stu siedemdziesięciu koni mechanicznych. Jednak gros skarg płynie w kierunku skrzyń biegów i to zarówno manualnych, jak i automatycznych. Te pierwsze działają nadzwyczaj nieprecyzyjnie, te drugie szarpią i utrzymują silnik na skrajnych obrotach. Przeglądając fora internetowe znaleźć można także inną, poważniejszą usterkę. Otóż coś złego dzieje się z pedałem gazu. Podczas jazdy na tablicy zegarów pojawia się kontrolka silnika I T C S. Następuje znaczne pogorszenie osiągów, a auto wpada w tryb awaryjny. Możliwe są też tak zwane skoki przyspieszenia. Problemem jest czujnik pedału gazu, który niektórzy użytkownicy muszą wymieniać nawet parokrotnie. Renault Talisman. Ten model miał przynieść francuskiemu producentowi szczęście po awaryjnej Lagunie, nazwanej prześmiewczo Królową Lawet. Choć ten przydomek dotyczył głównie jej drugiej generacji, Talizman trafił do oferty francuskiego producenta jako duchowy następca wspomnianego modelu. Miał wnieść wiele nowego, a przyniósł wspomnienia i usterkowość. Większość problemów dotyczy układu oczyszczania spalin oraz silników. Część serwisów nie wie, co począć przy okazji różnych dolegliwości i losowo wymieniają części w rodzaju sondy lambda, filtra D P F, katalizatora lub czujnika. Czasem uda się trafić. Częstą usterką w przypadku silnika wysokoprężnego jeden sześć D C I jest jego przerywana praca. Automatyczna przekładnia E D C również powoduje duże koszty. Usterki bywają tak poważne, że czasem do wymiany nadaje się cała skrzynia biegów. Oczywiście to pełnoprawny następca Laguny w gamie, zatem problemy muszą tu dotyczyć także elektroniki. Wśród nich wolno działające multimedia czy rozładowujący się wciąż akumulator. Skoda Octavia cztery. Czwarta generacja Octavii to samochód pełen systemów asystujących, pełen elektroniki i przede wszystkim samochód znacznie nowocześniejszy stylistycznie względem poprzedników. Choć bez wątpienia model ten odniósł duży sukces i spotkał się z ogromną popularnością, jest uważany za awaryjny. Szczęśliwie samochody na rynku wtórnym często są jeszcze na fabrycznej gwarancji. Jednakowoż użytkownicy skarżą się na zawieszający się układ multimediów, czyli jednymi z najczęściej zdarzających się usterek są usterki elektroniki wnętrza. Można się także spodziewać problemów z działaniem układu bezkluczykowego, dodatkowo uciążliwa jest głośna tylna klapa bagażnika oraz głośno pracujące zawieszenie. Toyota RAV cztery trzy. Trzecia generacja RAV cztery zadebiutowała w dwa tysiące piątym roku, a w dwa tysiące dziewiątym przeszła uatrakcyjniający lifting. Pod maską tego modelu może pracować jeden z dwóch diesli o pojemności dwóch litrów i dwóch i dwóch dziesiątych litra o mocy stu pięćdziesięciu dwóch, stu dwudziestu sześciu, stu pięćdziesięciu lub stu siedemdziesięciu siedmiu koni. Silniki te cierpią jednak na problemy z osiadającymi tulejami cylindrowymi czy z uszczelką pod głowicą, która lubi się uszkadzać.
Jednak główną bolączką tego samochodu jest po prostu korozja, pojawiająca się na różnych elementach karoserii oraz podwoziu. Spotykane są też problemy z przekładnią kierowniczą, a dokładniej jej wspomaganiem. Choć Toyota RAV cztery trzeciej generacji to bez wątpienia trwałe samochody, to trzeba do nich podejść z pewnym dystansem. Volkswagen Sharan, Seat Alhambra. Bez wątpienia Alhambra nie cieszy się takim uznaniem jak Sharan. To dlatego, że od zawsze pozostawała lekko w cieniu, była tańsza i nie oferowała takich możliwości personalizacji wyposażenia jak Sharan. Faktem jest jednak, że to jedne z ostatnich dużych rodzinnych vanów na starym kontynencie. Niestety według A D A C awaryjność drugiej generacji tych modeli sprzedawanych od dwa tysiące dziesiątego roku występowała na poziomie trzydzieści pięć i dwie dziesiąte, który nazwać można bardzo wysokim. Za typowe źródła problemów Za typowe źródła problemów eksperci uznali układy recyrkulacji spalin i zwłaszcza dotyczy to roczników dwa tysiące szóstego do dwa tysiące trzynastego, a także akumulatory, układy S C R, rozruszniki, alternatory, silniki oraz skrzynki bezpieczników i przekaźników. Volkswagen Sharan przed liftingiem cierpi na usterki mechanizmu sterowania drzwiami bocznymi, a także niezbyt prawidłowo działające systemy bezpieczeństwa. Z poważniejszych bolączek zdarzają się awarie przekładni D S G oraz kół dwumasowych. Problemem może być też silnik jeden cztery T S I przed liftingiem. Psuje się tam układ doładowania, napęd rozrządu, a i oleju ubywa w znacznych ilościach. Jeśli jednak interesuje Was mimo wszystko Sharan lub Alhambra, to warto wybrać dopracowany silnik jeden cztery T S I E A dwieście jedenaście, nie mający większych wad, lub najmocniejszy wariant dwa zero T S I, pozwalający osiągać setkę w mniej niż osiem sekund. Dziś to już na tyle. Dajcie znać, co do których samochodów macie jeszcze niezbyt dobre zdanie, a może mieliście jeden z dzisiaj wymienionych modeli i nie zgadzacie się z moją opinią? Napiszcie w komentarzach. Widzimy się już w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.